Kinga Rusin, była gwiazda T V N, od kilku lat wraz z partnerem Markiem Kujawą cieszy się życiem na wiecznych rajskich wakacjach, co chętnie dokumentuje w mediach społecznościowych. Ostatnio para odwiedziła Kambodżę, jednak nawet tam Rusin znajduje czas, aby angażować się w bieżące sprawy medialne. Na swoim profilu zamieściła post dotyczący losów stacji zwierniczej, co wyraźnie ją poruszyło. Niedawno Kinga Rusin, była żona Tomka Lisa, przekazała również inną ważną informację. Muszę dokonać wyboru, ogłosiła, zaintrygowana nadchodzącymi zmianami w swoim życiu. W przeszłości Rusin była związana z T V P, a następnie z T V N, gdzie prowadziła popularny program Dzień Dobry T V N. W pewnym momencie zdecydowała się odejść od kariery telewizyjnej na rzecz podróży i odkrywania świata. Na tej drodze towarzyszy jej Marek Kujawa, prawnik, który dzieli z nią pasję do podróżowania. Oprócz relacji z podróży, Kinga Rusin nie stroni od komentowania ważnych wydarzeń. Niedawno wyraziła swoje obawy związane z plotkami o sprzedaży T V N Węgrom, co w Polsce wzbudziło znaczne zaniepokojenie. Takie posty pokazują, że mimo odległości od ojczyzny, nadal pozostaje aktywną obserwatorką polskiej sceny medialnej. Kinga Rusin i jej partner Marek Kujawa ostatnio przebywali w Kambodży, gdzie mimo trudnych warunków klimatycznych z ogromnym zaangażowaniem zwiedzali lokalne zabytki. trzydzieści stopni różnicy temperatur z Polską. Potworny gorąc, ale nie poddajemy się i robimy po kilkanaście kilometrów dziennie na nogach, bo inaczej byśmy nie zobaczyli tych wszystkich cudów, relacjonowała Rusin na swoim profilu społecznościowym, dzieląc się także, że dla niej Marek po raz drugi odwiedził te miejsca. Jednak, nawet będąc tak daleko od domu, wieści o potencjalnej sprzedaży stacji T V N grupie powiązanej z węgierskim premierem Viktorem Orbanem mocno nią wstrząsnęły. Kambodża Kambodżą, ale ja drżę o T V N. Jeżeli doniesienia mediów poważnych, nieplotkarskich, się potwierdzą, stacje mogą teraz kupić od Warner Brothers. Węgrzy powiązani z Orbanem wyraziła swoje zaniepokojenie. Na szczęście, szybko okazało się, że sytuacja nie jest tak dramatyczna, jak mogłoby się wydawać, co pozwoliło jej odetchnąć z ulgą. Niespodziewanie, Rusin zdecydowała się przerwać swoje rajskie wakacje i wrócić do Polski na święta. Pierogi w Warszawie czy kolejne wodospady w Laosie jak Kuan Si koło Luang Prabang, gdzie spędziliśmy wspaniały poranek. Muszę dokonać wyboru. I co?
Z przyjemnością wybieram pierogi. Święta są zawsze u mnie w domu, z choinką ekologiczną, z prezentami i wszystkimi wigilijnymi daniami, które sama przyrządzam. I z tego co słyszę, nieźle mi to wychodzi, ogłosiła entuzjastycznie, wybierając rodzinną atmosferę nad dalsze podróże. Kinga Rusin, mimo globalnych przygód, wybrała tradycję i bliskość z najbliższymi na najważniejsze święta w roku.